Tegoroczny event halloweenowy jest tutaj, a wraz z nim masa zmian i nowości, nowi bossowie, darmowe nagrody, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. To już dnia dzisiejszego w Fortnite zawita ostatnia większa aktualizacja tego sezonu, czyli aktualizacja 31.40. Na samym początku, o której w ogóle takowa aktualizacja się pojawi, no i zapewne serwery zostaną wyłączone około godziny 8-9. Następnie chwilę później właśnie do pobrania będzie aktualizacja, no i całość powinna już normalnie działać od około godziny 12-13, czyli tak jak zazwyczaj. Natomiast czego możemy się w takowej aktualizacji spodziewać? No jest tych rzeczy naprawdę całkiem sporo. Na samym początku przejdziemy do skinów, których jest naprawdę całkiem wiele. No i już właśnie po ostatniej aktualizacji dostaliśmy taki oto ekran wczytywania, gdzie mogliśmy chociażby zauważyć m.in. Leatherface'a, przy okazji strasznego Marshmallow, jak i również strasznego Gaffa, oczywiście również Dyniowego Rycerza i Billy'ego, który obecnie jest w sklepie. Następnie Fortnite wstawił na swój kanał taki oto krótki zwiastun, który właśnie no po prostu przedstawia nam po części to nadchodzące Halloween. I w takowym zwiastunie z nowych skinów mogliśmy chociażby zauważyć właśnie Wiedźmę Lexę, jak i przy okazji Mephisto. I jak się, moi drodzy, okazuje, no to to nie jest wszystko, ponieważ właśnie Fortnite na swojego Twittera udostępnił takie oto nagranie, gdzie możemy zauważyć dwa skiny, a najdokładniej właśnie Sally i przy okazji Pumpkin Kinga. Jak się, moi drodzy, okazuje, no to te skiny właśnie zaraz po aktualizacji pojawią się w Fortnite'owym sklepie. No ale oczywiście to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ dosłownie chwilę przed właśnie wstawieniem tego wyciekło również coś takiego, czyli mini karnet bojowy do trybu Lego. Możemy zauważyć, że jest tutaj naprawdę wiele po prostu halloweenowych dekoracji, no i przy okazji no to skinem za zakupienie sobie takowego mini karnetu jest tak zwany Andy Fangerson. No i generalnie zapewne taki mini karnet będzie kosztował około 1000 fałdolców, także jak będziecie chcieli sobie kupić ten karnet, no to za 1000 fałdolców macie skina i masę dekoracji do Lego. Czy to się opłaca? Wydaje mi się, że nie do końca, ale jak będziecie kupowali właśnie ten mini karnet, bądź też cokolwiek, co przed chwilą wymieniłem, jak najbardziej możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. Natomiast, moi drodzy, no to z poprzednich przecieków wiemy również, że do Fortnite'owego sklepu podczas całego Halloween mają też nadejść takie skiny jak Spider-Woman, przy okazji no to Maleficent, również Kapitan Hak, jak i Cruella de Vil. No i poza tym wszystkim, moi drodzy, no to nie wiemy, czy coś jeszcze się pojawi z tych halloweenowych skinów, no na to będziemy musieli akurat poczekać. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany, które mają się pojawić w grze, to jest takowych naprawdę całkiem wiele. Na samym początku mamy zmiany na mapie. Jak się okazuje, no to wielki lodowiec, przy okazji, moi drodzy, no to również miejscówka zwana Wojownicze Włości, Jak i przy okazji też sklecone slajdy mają się zmienić na po prostu halloweenowy klimat i przy okazji ma się też pojawić 6 nowych landmarków, które też zapewne będą w motywie halloweenowym. Nie wiadomo dokładnie, czy na właśnie całej mapie będą jakieś halloweenowe dekoracje i tego typu rzeczy. Natomiast, moi drodzy, przechodząc dalej, mamy nowego NPC na wyspie. Jak się okazuje, będzie to Mephisto, u którego będziemy mogli generalnie nadzwyczajniej w świecie oddać nasze zdrowie. Jak się okazuje, no to za 20 HP Mephisto podaruje nam losową broń, następnie za 40 da nam on boosta, a za 99 po prostu odrodzi cały nasz skład. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Lecz poza Mephisto w grze ma się jeszcze pojawić paru innych bossów. Chociażby jednym z takowych bossów jest to boss, który ma nazwę kodową PB i właśnie będzie on nam dawał legendarnego Woodsteak Shotguna, przy okazji legendarną dynietnicę, jak i również Flowberry Fizza, lecz jak się okazuje, no to jest jeszcze jeden boss, który ma nazwę kodową Bill. Najprawdopodobniej będzie to Billy z Piły i jak na razie no to jako jedną broń ma on po prostu wpisanego Flowberry Fizza, no a po wyeliminowaniu dropi dwa razy Flowberry Fizza i małe potki. Także najprawdopodobniej jeden z tych Flowberry Fizzów zostanie zamieniony na nowego mityka, a najdokładniej na tak zwanego Boom Billy'ego, ponieważ będzie to nowy mityczny przedmiot od Piły. Jak się okazuje, będzie to rowerek, który będzie gonił gracza. No i po prostu gdy go dogoni, to właśnie eksploduje. Także to akurat bardzo ciekawa sprawa. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o bronię, no to chociażby wiemy, że na przykład miotły wiedźmy też mają powrócić. No i oczywiście poza tym wszystkim mają również powrócić dynietnice i Woodsteak Shotguny. No i niestety nie wiemy, czy właśnie będzie coś jeszcze. Natomiast dowiedzieliśmy się również, że na pole bitwy mają również zawitać zombie kurczaki. Także to też naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Oczywiście wiadomo, że w Halloween również pojawi się tryb hordobicia, czyli tryb, w którym walczycie z zombiaczkami. No i właśnie w ramach tego trybu będziecie mogli zdobyć darmowe nagrody. No i moi drodzy, niestety jeszcze nie wiemy do końca, jakie będą to darmowe nagrody, lecz zazwyczaj na Halloween są one naprawdę, ale to naprawdę kozackie, chociażby patrząc na te, które pojawiły się rok temu. Ale oczywiście no to będziemy mieli jakby dwie osobne zakładki, jeżeli chodzi o wyzwania i nagrody. Jedną z nich będzie hordobicie, a jedne to po prostu jakieś halloweenowe wyzwania. No i niestety nie mamy pewności, czy Fortnite doda mini karnet bojowy do trybu Battle Royale. Jak na razie wiemy tylko i wyłącznie o tym właśnie do trybu Lego. Także miejmy nadzieję, że rzeczywiście również do trybu Battle Royale jakiś mini karnet się pojawi, bo myślę, że byłoby to naprawdę, ale to naprawdę idealne. Jeżeli chodzi o resztę zmian w całej aktualizacji, no to oczywiście dostaniemy jakieś potwierdzenia i przecieki dotyczące końcowego eventu tego sezonu, oczywiście jakieś nowe przecieki i teasery dotyczące OG rozdziału drugiego, no i zapewne jakieś po prostu inne takie pomniejsze zmiany w jakichś innych trybach, typu reaktywacja i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oczywiście to, co wam przed chwilą wymieniłem, to tak naprawdę może być tylko część zmian właśnie jeżeli chodzi o to Halloween.
Ponieważ no Fortnite widać, że naprawdę się w tym roku postarał. Chociażby po wszystkich trailerach, przy okazji wszystkich kolaboracjach, no generalnie, moi drodzy, jest tego naprawdę całkiem sporo. Także według mnie naprawdę bardzo fajnie. No i miejmy też nadzieję, że na przykład jeszcze zostaną dodane jakieś Marvelowe skiny w motywie halloweenowym. Czyli na przykład jakiś, nie wiem, zombie Iron Man czy cokolwiek takiego. Myślę, że naprawdę by to pasowało pod obecny klimat sezonu i przy okazji pod klimat wydarzenia Koszmarów Czar, no bo nie ma co się oszukiwać, ten sezon jest w motywie Marvela, więc Fortnite ma naprawdę ogromną szansę. Więc w sumie no to zobaczymy dokładnie, jak oni to wszystko wykminią, jeśli chodzi o to Halloween. No i jeśli chodzi o zmiany, które właśnie wiemy, że się pojawią właśnie po tej aktualizacji, to w sumie tyle. Oczywiście, jeszcze raz przypomnę, może być tego o wiele, wiele więcej i tak naprawdę może być to tylko i wyłącznie część tego, co się w tej aktualizacji pojawi. Natomiast zobaczymy dokładnie po aktualizacji, jakie będą to zmiany, jakie rzeczy powrócą, oczywiście jak będą się generalnie prezentowały wszystkie skiny czysto w grze, oczywiście jakie otrzymamy darmowe nagrody, także jest tego naprawdę, ale to naprawdę wiele i to już by było na tyle. Oczywiście jeżeli chodzi o ten materiał, ja oczywiście byłem hexo i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby definitywnie nie przegapić nowości ze świata Fortnite, ponieważ po tej aktualizacji zapewne pojawi się sporo sekretów i tego typu rzeczy, więc jak najbardziej wam to wszystko omówię. Oczywiście jeżeli ten materiał wam się spodobał, no to możecie tu zostawić łapeczkę do góry, no i oczywiście jak będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, no to jak najbardziej też możecie je zrobić z kodzikiem hexokod, ponieważ nie ma co się oszukiwać, że po całej aktualizacji zapewne będzie naprawdę wiele nowych halloweenowych skinów, także jak będziecie sobie takowe po prostu dokupowali w Fortnite'owym sklepie, to z tym kodzikiem jak najbardziej możecie to zrobić. No i jeżeli obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać aktualizacja, a ja się z wami żegnam. Ja oczywiście byłem hexo, życzę wam klasycznie miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie ten materiał oglądacie. No i co? Zobaczymy dokładnie, co Fortnite przygotował dla nas na ostatnią większą aktualizację tego sezonu. I tak na sam koniec dodam, że jedyną jeszcze jakąś aktualizacją, która może się pojawić, to mniejsza aktualizacja 31.41, a później będzie już OG rozdział drugi. I to tyle. Trzymajcie się. Cześć!